Witam, dziś pokażę Ci, jak zrobić zrzut ekranu, tak zwanego screena, na Windowsie 7. Ja sobie zrobię zrzut ekranu w przeglądarce, ale Ty możesz zrobić zrzut pulpitu lub czegoś innego. Najpierw w menu Start napisz narzędzie wycinanie i uruchom program. Powinno wyskoczyć takie okno. Teraz kliknij na nowy, jak już to zrobisz, zaznacz obszar, który chcesz przechwycić. Ja już mam screena, teraz mogę dodać efekty i zapisać obraz. Koniec. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, myślę, że się przydał.